Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony BlodWolf i oto zapowiedź serii z nagrywania z Nostale na nowej postaci, jaką jest Wojownik, który na razie ma siedemnasty level i właśnie ekspię na nim profę. Mm, Będę na nim ekspił jeszcze tak do trzydziestego szóstego levela, ponieważ bezsensem dla mnie jest nagrywanie y, odcinków z niższego levela niż, no oczywiście tego S P jeden, jak już będę miał, ponieważ te odcinki są nadzwyczajnie nudne. Najzwyczajniej w świecie nudne, tak jak widać, bardzo mam po prostu dalekie misje porobione, ale to tylko przez to, że expię cały czas profkę. Jakoś to leci w miarę szybko. Dobijam gdzieś tak może do dziesiątej i dopiero zacznę wykonywać misję. Nie wcześniej na pewno. No tak, dobra. Yy, <clears throat> jakie są jeszcze moje plany? Na kanale myślę, że będą pojawiały się odcinki teraz właśnie z tej serii z Nostale'a. Będą się one pojawiały yy, dwa razy w tygodniu. Nad dniami, jakimi chcecie, możecie napisać y, w komentarzu. Oczywiście będzie także pojawiła się seria z zarobków z Nostala, a także chciałbym stworzyć serię z Metina. Z Metina, z prywatnego serwera Safira kropka E U, który już wychodzi właśnie dzisiaj. Jest to serwer Diabla X Metin. No i myślę, że seria na nim też będzie bardzo fajna i ciekawa i zapraszam oczywiście do gry na tym serwerze. Serwer startuje dzisiaj, nie pamiętam dokładnie o której godzinie, ale możecie się z niego spodziewać jutro albo jeszcze dzisiaj odcinka. Dobra, no to chyba będzie mniej więcej na tyle. Yy, Będę jeszcze druga informacja, będę nagrywał z, ze znajomymi, a także z widzami. Jeśli chcieli być na odcinku, po prostu napiszcie to w komentarzu. No a oczywiście w którymś odcinku także będziecie mogli wystąpić, to nie ma najmniejszego problemu. Dobra, więc tak, no to, to chyba będzie już na tyle. Dziękuję za wysłuchanie i za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Więc dziękuję za obejrzenie jeszcze raz, trzymajcie się i cześć.